No myślę, że dzisiaj trudno przewidzieć jest wynik, ponieważ też Lechia po tych zmianach, które zaszły, na pewno jest drużyną nieprzewidywalną. Z jednej strony gra u siebie, dobrze zaprezentowała się mimo wszystko tydzień temu we Wrocławiu, prowadząc dwa zero, a jednak młodość, zawodnicy, którzy przychodzą, nie wszyscy dzisiaj oczywiście jeszcze zagrają, no nie daje nam tutaj odpowiedzi, tak, w jakiej formie będzie ta drużyna. Natomiast z drugiej strony Piast Gliwice to jest stabilny zespół, bardziej przewidywalny, który pierwszy mecz wygrał, który chyba przyzwyczaił do tego, że jednak po tych zimowych przygotowaniach trenera Fornalika zawsze jego zespoły bardzo szybko wchodziły w tą rundę. Więc myślę, że dzisiaj, tak jak miałbym oceniać szanse, to chyba stawiałbym bardziej na Piasta, ale z drugiej strony, znając trenera Stokowca, który jest tutaj miłośnikiem taktyki i lubi, że tak powiem, zaskakiwać, dzisiaj również zaskakuje, wstawiając do składu młodego Urbańskiego, to wydarzyć się może tak wszystko.
Na pewno się rozwinąłem, czuję to po sobie, czuję, w jakiej jestem formie, ale no, tak jak powiedziałem, no, nie będę tutaj przed kamerami mówić, jaki to jestem dobry, czy, czy nie. Boisko wszystko zweryfikuje.
No wielka duma, z tego też względu, że, że Kacper jest lechistą z krwi i kości. W wieku czterech i pół lat przyprowadziłem go na trening do Lechii i od tej pory właśnie dane mu było teraz po dziesięciu latach już zagrać teraz pierwszy raz w podstawowym składzie. No dla taty jest na pewno wielka duma. Ja się stresuję, no bo jemu nie pomogę na boisku, więc, więc no wszystko w jego nogach i głowach, i w głowie oczywiście. No i tak to teraz wygląda, że na początku trenowałem Kacpra, a teraz trenuję Dominika. Jego młodszy brat go wyprowadza, więc, więc fajna historia, więc bardzo się cieszę. No.
Panowie, jest jeden cel. My chcemy wygrać, chcemy k***a awansować, gonić czołówkę, to trzeba to wygrać. Tu wszystko fajne słowa, ale k***a gramy o trzy punkty.
Pierwszy strzela El Coperro, potem Robert, który jest, drogie panie, autentycznym kawalerem i niespodzianka Marcin Zastal.
Bardzo dziękuję trenerowi Stokowcowi, że dał mi szansę zagrania w pierwszej, w pierwszej jedenastce. Myślę, że to był udany mecz. Było... Kurde.
Dużo emocji, dużo walki.
Tak, duże emocje, duże emocje. Kibice dobrze dopingowali. I no co, wygrana zawsze się liczy, trzy punkty zostają tutaj w Gdańsku. Cieszymy się, jedziemy dalej.